Na placu budowy domu modelowego trwają kolejne prace. Przed nami kolejne etapy budowy i kolejne wskazówki o tym, jak budować mądrze i efektywnie. W poprzednich odcinkach pokazaliśmy, jak wybrać drzwi zewnętrzne i okna do domu. Dziś pomożemy w wyborze parapetów wewnętrznych i powiemy, na co zwrócić uwagę przy ich montażu. Podejmując decyzję o parapetach, stajemy przed wyborem: drewno, sklejka, kamień czy może PCV. Rozważania nad estetyką parapetu rozwiążą nasz problem tylko częściowo. Obecnie większość dostępnych na rynku parapetów cieszy oko estetycznym i starannym wykonaniem. Bierzemy więc pod uwagę kwestie ekonomiczne, takie jak trwałość, praktyczność użytkowania i cena. W domu modelowym decydujemy się na parapety PVC. Przy stosunkowo niskiej cenie plastik zagwarantuje nam odporność na wilgoć, uderzenia i zarysowania. Jeśli wcześniej zamontowaliśmy stolarkę PVC, łatwo skompletujemy zestaw parapetów idealnie pasujących do okleiny okna. Stolarka okienna i drzwi zewnętrzne to technologia OKNOPLAST. Wybieramy więc parapety tego samego producenta. Rdzeń parapetu wykonany jest z odpornego, wysokoudarowego polichlorku winylu. Powierzchnia parapetu wzmocniona zlaminowaną okleiną PVC wysokiej jakości. Teraz przejdźmy do montażu. Choć na pierwszy rzut oka może wydawać się bardzo prosty, to tylko pozory. Niepoprawnie zamontowany parapet przysporzy nam więcej problemów, niż moglibyśmy się spodziewać. Strefa ściany pod oknem jest jednym z miejsc najbardziej narażonych na zawilgocenie i straty ciepła. Dobrze dobrany i poprawnie zamocowany parapet dobrze zabezpieczy tę strefę. Najpierw jednak kilka zasad dotyczących umiejscowienia parapetu. Jego minimalne wysunięcie powinno wynosić 5 cm i nie powinno przekraczać 10. Przy dłuższym wysunięciu parapetu powinniśmy zamocować wsporniki. Ze względu na grzejniki nie powinniśmy mocować parapetów w odległości mniejszej niż 15 cm od kaloryfera. Parapet osadzamy w ścianie, w której wcześniej wykuwamy otwory. To pierwszy newralgiczny moment. Przy wymierzaniu długości parapetów musimy uwzględnić, że otwór w ścianie będzie dłuższy właśnie o wykute otwory.
Przed osadzaniem parapetu powierzchnię otworu okiennego dokładnie oczyszczamy. Teraz na parapet nakładamy tak zwane boczki, czyli zakończenia maskujące boczne krawędzie parapetu. Zabezpieczą one parapet przed kurzem i wodą. I co ważne, stanowić będą estetyczne wykończenie. Kolejny newralgiczny moment montażu to osadzanie parapetu w otworze okiennym. To bardzo precyzyjna praca. Należy dopilnować, aby został zachowany odpowiedni kąt nachylenia parapetu, co najmniej 5 stopni. Poziom osadzenia parapetu regulujemy na klinach i sprawdzamy poziomicą. Zwróćmy uwagę, że krawędź parapetu jest odpowiednio wyprofilowana. Zakończona jest tak zwanym kapinosem, który zabezpieczy ścianę. Nasz parapet jest już osadzony i wyregulowany. Teraz należy go stabilnie zamocować i starannie uszczelnić. Pianką montażową wypełniana jest przestrzeń między parapetem a ścianą. Dopilnujmy, aby pianka szczelnie wypełniała tę przestrzeń. Od wykonania tego etapu zależy szczelność przestrzeni podokiennej i jego odporność na wilgoć. Nie zapominajmy, że parapet musi być także zabezpieczony w szczelinach przy ramie okiennej i ścianie. Do tego uszczelnienia wykorzystujemy silikon. Wkrótce po wykonaniu drobnych prac tynkarskich wokół parapetu ściągnijmy folię ochronną. Pozostawienie jej zbyt długo nie jest wskazane. Po zamontowaniu wszystkich parapetów przystępujemy do kolejnych prac. Już wkrótce przedstawimy następne porady i opowiemy, jak radzić sobie z problemami nurtującymi budujących. Tymczasem zobaczmy, jak parapety prezentują się w swojej finalnej odsłonie. Okazuje się, że dobrze przeprowadzony montaż parapetów to nie tylko solidne zabezpieczenie strefy przyokiennej, ale także estetyczny wygląd okien w domu. Dobrze dobrane i zamontowane parapety zdobią wnętrze i dyskretnie komponują się z oknami. Kolorystyka i linia parapetów OKNOPLAST idealnie dobrana do stylu okien w domu modelowym nadaje jego wnętrzom eleganckiego charakteru. Więcej informacji na temat oferty OKNOPLAST oraz o budowie domu modelowego znajduje się na stronie dommodelowy.pl oraz na Facebooku.